No, Faktycznie jest ta komunikacja.
Będzie okno zaraz.
Bardzo...
Jest jeszcze jeden. Leży?
Oj, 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 oj!
Jeszcze. Jedziemy!
Dobra, mama...
Ej, bo broń, broń, broń,
Crazy, crazy!
Ej, dobra, mam respa.
Boże, te książki, te pseudomądre książki, my to tak, w sensie, nie, ludzie takie rzeczy czytają, ale przecież to są takie oczywiste rzeczy. Jak ktoś coś tam robi, to znaczy, że cię manipuluje. Ja pierdzielę, no nie wiem, jak to można czytać. Szczerze uważam, że ja to wszystko wiem i nie potrzebuję tych książek.
Nie, nie, wiadomo, o co chodzi. Ale powiem ci, że git. Szkoda, że kurde nie będę... Ej, szczerze, mega bym się cieszył, jakbyś brał udział, byśmy wzię mogli wziąć, wiesz, jakby, żeby razem zagrać, no nie?
Tylko wiesz, jaki był problem?
No, bo byśmy się dostali na lana, trzeba byłoby... Ta. I byśmy musieli powiedzieć, byśmy musieli powiedzieć, że nas brzuszek boli. Wiesz, o co chodzi?
Tak, albo, albo byśmy siedzieli kurwa w kiblu na, na pecetach.
Ta, normalnie. Nie, byśmy powiedzieli tak, Michał... Co? Nas, nas brzuszek boli, nas nie będzie. <laughs> Ty, a Tutson tak może zrobił, bo Tutsona dzisiaj nie było, bo ze spraw zdrowotnych, nie? A my tak.
Wciąż tutaj inspiruje swoich zawodników na ławce jeszcze. To jest koszykówka, nie takie rzeczy oglądaliśmy. Słuchajcie, dopiero co się działo w meczu Chicago.
Ostatnie trzy sekundy pierwszej połowy.
Rafa.
Czy zdąży jeszcze oddać rzut?
Bazer będzie!
Po czasie.
Bez bazera. No i słuchajcie, tyle. Po pierwszej połowie mamy zdecydowaną przewagę zespołu
Artbeat.
Tylko jest samojazdem, bo, bo on nie chodzi, tylko jeździ sam. Jest samojazdem.
Czy uważasz, że operują, nie, operując na swoim doświadczeniu, że więcej cringe gosteczków piszących tego typu wiadomości jest w twoim lub lekko starszym wieku, czy młodsza? Um, myślę, że tak.
Witam serdecznie, z tej strony Young Multi. Przyjechaliśmy do was do Warszawy, niestety, ale jesteśmy. Słuchajcie, witam na transmisji e, finałowego meczu turnieju Y F L C S S Cup. Dzisiaj, słuchajcie, dwie drużyny będą walczyć o puchar, czyli ja, e, Team Young Multi i tam mamy chyba tak Izaka, e, a w Musie Muzykę T V, Matiego i kogo jeszcze mamy? Patrz, aż zapomniałem, ty. Kto jeszcze jest? Ja jestem? A chyba, chyba ja jestem jeszcze. Nieważne.
Finału, tak? Bo żeby, żeby ludzie wiedzieli, to jest statuetka, która bierze pod uwagę najlepszego y, gracza y, z finału. No i...
Powiem ci więcej, to jest e, statuetka. Osoba, którą ją odbierze, jest nie tylko najlepszym graczem finału, ale też całego turnieju.
O, całego turnieju?
Tak, tak jest, Tak się złożyło.
Się złożyło? Ej, no to zajebiście szczerze, że odbierze ta osoba, no super. I kto to?
Jest to, moi drodzy, Izak! <laughs>
Proszę bardzo. Gratuluję.
Jezus. Izak, Izak, Izak,
O kurczę. Nie no, miło mi.
Bo jakiegoś ważnego, istotnego, e, pucharowego miejsca. W walce o pudło Sroka będzie miała więcej fragów niż Pago, Natan, Ewroon i Łukaszek. Raczej bym na to nie postawił. A proszę...
Yy, no, widać, że są naprawdę przygotowani. No, rozmawiają między sobą jakieś taktyki już. Ja się zastanawiam, czy dzisiaj jak Pago dowie się o wywiadach, że ktoś go będzie cisnął, to czy faktycznie na przykład mhm. im wpierdoli? Będzie krzyczał, może rzuci myszką, chociaż my wolelibyśmy, żeby już nikt myszek nie niszczył.
Absolutnie nie, ale Chciałbym, żeby kiedyś Sroka patrzyła na mnie w taki sam sposób jak na Łukaszka.
tak.
Może złapał zły kąt, a może to pro, po prostu Piotrek Izak Skowyrski niczym.
Się pewnie nam idzie, no. Kur...
A w Musia, proszę bardzo, jaka dumna z siebie. Oj, ten żółwik chyba nie trafił, chyba nie trafił.
Druga mapa będzie wybrana przez Team Ewroon. Dust dwa i Decider będzie rozgrywany na The Inferno. Zadowolony z takiego rozwoju wydarzeń?
Tak. I w tym momencie już tylko jeden mężczyzna z przewagą dla drużyny broniącej Sandrula. Sandrula! Sandrula na Matiego Skatera na trzynasty punkt tego meczu. osiemnaście sekund! Sandrulka to robi! trzydzieści fragów od Sandruli w tym spotkaniu. Przecież to jest jakiś mecz życia tej dziewczyny. trzynaście do dziesięciu w klaczu samotnie. Je... Żeby po prostu było genialnie. Jest też z nami Łukaszek.
Jest też z nami Ewroon, jest też z nami Ewroon, witamy serdecznie. Udało mu się jednak przyjechać. E, tak więc fajnie, fajnie, że na miejscu mamy też kapitana.
Słuchasz mnie?
Mhm.
Jak będziemy przegrywać, dajesz mi na P W adres, gdzie jesteście.
<laughs> Oho!
I nie, kurwa, alarmowy robię i będzie Kurwa.
Co? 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 Ej, to są nie... nie...
Kilka planów już kurwa jest, nie?
<laughs>
Kilka planów. Dobra, o, gramy eko, nic się nie dzieje. To była ogólnie dobra runda, no skończyła się jeden na jeden.
Ej, są psychicznie chorzy.
Chyba tak, chyba tak.
Mają mało pieniędzy, nie, nie wiem, czy nie...
Może dlatego on nie chciał przyjechać.
Może dlatego!
Powinniśmy i Natan wychodzi.
Tam próbuje, ale ma tylko dwanaście H P i osiemdziesiąt dziewięć kewa.
Natan?
Eee, no, czemu on drugi raz przeładowuje?
Natan? Natan?
Oj, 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 oj.
Natan? Natan? Natan! Natan!
Nie, to są jakieś kurwa jaja!
Dwóch Heimstarów się zebrało, powiem ci.
Tak.
Ej, nie
Cent mocek dla drużyny zwycięzców, czyli Young Multi.
Oliwia Gołcik.
Tak, dobra, zróbmy to, zróbmy to. Uwaga, uwaga, wszyscy musimy trzymać. Dawaj, Izak. Dawaj, dawaj. Trzy, dwa, jeden. Izak, proszę bardzo. Ja jako lider wręczam tobie ten puchar. Tak, tobie, brawo, brawo. Za to, że nas poprowadziłeś, kurwa, do zwycięstwa. Także... Dokładnie tak, dokładnie tak.
Dobra.
Ucieka. To jest
Po headzie, no kur... Po headzie jeszcze.
Leży? Poczekaj. Chyba. Leży. Już byłem w gazie. Cujemy jeszcze.
Takie ogarniaki się wydają.
Aktywny z ławki.
Ale podanie pod kosz, dobrze to znalazł Lipek. Ale jednak prawie...
No, Zakręcił nim.
Oj, zakozłował!
Co jest?
Na wielkich arenach. Zobaczymy, czy będzie mieć okazję teraz zdobyć, czy zdobędzie swoje pierwsze punkty w tym turnieju.
No, dobry, konkretny doping w tej chwili tutaj na hali. I czy to będą pierwsze punkty? Tak jest!
Let's Go!
O tablicę, człowieku!
O Babunia!
Widać, że Europejczyk, Europejczyk pełną gębą. No, ale odpowiedział.
Dawaj, Grubson, czy będzie drugi trafiony rzut?
O,
I on ma wyczoja. A to i na spowolnieniu można zobaczyć, jak Lipek nabiera obrońcę na pump fake'a i zdobywa te punkty.
No nie, zdecydowanie mnóstwo energii wniósł. E, tak naprawdę dwie akcje e, pod niego i po raz kolejny.
Ja mam zajebistego ludka.
Ja mam z tobą żyć na takim jednym małym łóżku? Przecież ty zajmiesz całe to łóżko. Co, ja mam ci na brzuchu spać?
Zapamiętam to sobie. Szczerze, zapamiętam tą informację, którą mi teraz powiedziałaś. Klikaj sleep!
Y, Zniknęło bardzo dużo pieniędzy.
jedenaście. dwadzieścia jeden!
Coś, że na coś dobrego to wydaliście.
ja nie brałem, Ja nie brałem.
Właśnie wygrałem tysiąc siedemset pięćdziesiąt pięć i gdzie są kurwa hejterzy? Gdzie są kurwa hejterzy? Właśnie podwoiłem kurwa pieniądze nasze.
Ile wygrałeś?
O tysiaka wygrałem właśnie. Nie
A ja tysiąc siedemset pięćdziesiąt pięć, rozumiesz?
Ja trzysta wygrałem.
No i kurwa to jest dzień. Jebać to handlowanie. Hazard jest odpowiedzią kurwa na wszystko.
Press to start. E. Zarobiłam właśnie osiemnaście dolarów, rozumiesz? Na rodzinę wszystko.
Co ty tu robisz?
Tu jest magazyn.
Dobra, Kamil!
No co?
No nie może to tak być! Jeszcze nasrać tu na środku! Możesz mi powiedzieć, co ty robisz?
Półki rozkładam, a ty?
A gdzie będziemy żyć?
I patrz, i tu będziesz, opakujesz i od razu kładziesz.
To powinna być jadalnia, stolik, krzesła. Co ty odpierdalasz? Ty się w Montera i Kej bawisz?
I, te, i tu jeszcze, o, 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 idealnie.
Ktoś powiedział, że park jelonków on zrobi?
Widzowie, jak zagłosujecie na mnie na panią prezydent, to zrobię to z jelonkami, z kotkami, z pieskami. Dziki też ogarnę, ogarnę, da się, wszystko się da.
To idziemy? Bo gdzieś zgubiłem, było niedobre.
A to spróbujesz?
Jak takie ciasto. Nie no i to jaka kara.
Dobre.
To jest dla jelonków.
Ale będzie
O! Ej, ej, ej! Ej, ej! Je, jaki ziomal! Ej, nie, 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 nie! Oj, oj, oj! Oj, oj, oj! Oj, oj, oj! Oj, oj, oj! Oj, kaplica!
Ten ile?
Ty! O, Dawid Kaplica, tak trzeba uważać.
The deer will eat your litery. Wszystko ci zjedzą.
E, czyli śmieci.
Tak, no human food.
Dobra.
Bo jest wtedy płaczący jelonek.
No i bardzo dobrze, nie dajemy takich rzeczy.
Będzie pozdro od jelonka?
No właśnie próbuję.
Ty masz?
No, a tam było pozdro jelonka. No nie!
Ej, to dlatego śmietników nie ma. <laughs> Jak próbuję ci. Tak.
A!
No przecież kiwa główką.
Ale już nie ma, daj tobie.
Aha. A jak się zawiesiła?
Tyle się kiwała, to teraz musisz dać, no.
No nakiwałaś.
Już.
Aha. No próbuję, próbuję. Syzyf, syzyf, ta jelonka stareczka.
Ej, ała! Czemu mnie w rękę łapie? Nic nie mam. Jeszcze jedno ciastko ci zabiorę.
Ale ładnie teraz się ustawiła.
No, wyszło, no. Szybko, szybko, Karolina, no i ucieknie. O, teraz spojrzajcie obiektyw.
Ta ogarnia.
Dobra.
Może coś jest niebezpiecznego, wiesz, w temacie.
O kurwa. Zjeby pierdolone.
I pogryz klasyczny mów tak.
Klasik. No ale co myślisz, że co może się dziać?
Idź na siłownię ogólnie, Paula, wiesz? Bo to...
Właśnie może już lepiej nie.
No.
Taka Zuzila.
e... No.
Zuzila, Zuzila.
O kurwa mać!
To teraz wybierz kolano.
Nie, nie.
No i bardzo dobrze.
No. O!
Uuu.
Uuu, u, u,
Policjant podjedzie, czy sobie odjedzie?
Mam nadzieję, że podjedzie. Papa, jak
No, chłop sobie wysiadł i biegnie.
Dobrze, e, bo słuchałem całej rozmowy i poza nowym modelem Lamborghini Alimentador, e, to...
No, no. Mhm.
nie wiem, bo ja mam taki kurwa taki...
Cześć, Gana. Ale on ma gadkę taką, on jest inny, nie jest taki, wiesz, on tam...
rozjazd między Ja mam- Dobra, ale ja mam, ja mam po prostu rozjazd między tym, czym...
Jezus.
Jezu, przepraszam.
Zbindujcie to, zbindujcie to, zbindujcie to, zbindujcie to.
Mam to nagrane, mam to nagrane.
Wow, to jednak nie będę jedynym pośmiewiskiem.
Dokładnie. E...
Dobra, wszyscy po polsku popełniamy, a to nasz rodzimy język, więc ciężko czasem, yy, co ma sens, po prostu powiedzieć niemieckiego. Tak, no, no jest ciężki. Dlatego ja bym chciała, wiecie, się wyprowadzić do Irlandii, jeśli już kiedyś miałam się gdzieś wyprowadzać. Dlaczego? Bo angielski już jakoś ogarniam. Poza mieszaniem słowa dildo i dildo. Um, to jakoś mi tam w miarę idzie, nie? To co wy mi nie mówicie takich rzeczy? Ja piję tego sznapsa i, i spadam. Trudno, poczekajcie sobie do następnego live'a, nie obchodzi mnie to. W sensie obchodzi mnie tak szczerze, ale po prostu serio muszę iść. Gra została zapisana. Dobra.